W tej chwili jedziemy do, do Przełęczy Żebrak z Woli Michowej.
Nielegalną drogą, drogą zamkniętą dla normalnego ruchu, w ogóle zamkniętą. Robimy tutaj, że w razie czego mandatem się dzielimy na pół. Nie chciał się trochę i tak wyplątywał się z odpowiedzi, czy w razie czego dołoży kilka euro, jak nas złapią. No, w każdym razie na razie droga jest prima sort, no nie wiem dlaczego oni ją zamknęli, no.
Jest to droga pożarowa tam napisane, żeby nie zas...
No pożarowa, no to, no to nie zostawiamy, no. Na razie, no, to, te ciężarówki tak wygniotły te, rozumiesz, z drzewem. Zobacz, Andrzej, no faktycznie, wiesz, no, yy, przejazd samochodem osobowym no, w wielu wypadkach mógłby się trochę komuś źle zakończyć. No dobra, zobaczymy jeszcze, może jeszcze na tej drodze powinniśmy jeszcze jakieś atrakcje, może jakieś, może coś lepszego będzie. Ale zobacz, rów, rowy popoprawiane są. To może oni tą drogę coś tu będą. Zobacz, tylko nie... Niewiele tylko ten asfalt. A co sobie on ten asfalt się tak powzburzał do góry? Ekstra, zobacz, przecież bariery nawet są, zobacz. Patrz, od, odkurzyli te bariery, zobacz, podśnieżali, zobacz. To jest normalnie piękna droga, Andrzej, no piękna droga. To jest droga w budowie. A tu zobacz, jakie są te wiatrochromy, zobacz, Andrzej, nie? Z tych, jakie wiatrochromy są. Patrz, ekstra droga, zobacz. Patrz, zobacz. Pięknie jest, naprawdę. Fajnie, ekstra, ekstra jest. Ekstra. Uuu, teraz będziemy mieli ten. Serpentyną jedziemy do góry.